Leo English. Angielski wszystkich zmysłów. Korzyści z nauki angielskiego metodą Leo English. Dziecko, ucząc się języka angielskiego, dzięki naszej metodzie harmonijnie rozwija umiejętności językowe bez obawy o ciągłe powtarzanie tego samego materiału. Wszystkie zadania, zabawy, aktywności plastyczne i ruchowe zostały dopasowane do poszczególnych poziomów rozwoju Twojego dziecka. Nabywanie umiejętności językowych poprzez angażowanie wszystkich zmysłów jest efektywnym procesem uczenia się. Zdania szybciej zapadają w pamięć, a mówienie po angielsku staje się naturalną potrzebą. Jak będzie wyglądać nauka Twojego dziecka? Liczne zadania, gry językowe i zaskakujące scenariusze zajęć sprawiają, że gramatyka języka angielskiego staje się prosta. Dzieci skutecznie zapamiętują struktury gramatyczne i nowe treści językowe. Systematyczne powtórki i testy poprzeplatane niezwykłymi aktywnościami mobilizują młodych ludzi do podejmowania wyzwań językowych. Twoje dziecko otrzyma od nas atrakcyjny zestaw materiałów dydaktycznych. Stwarzając dziecku możliwość nauki metodą Leo English, wręczasz mu cenny dar. Gwarantujemy, że nasze zajęcia to niezapomniane momenty, które otworzą przed nim świat pełen szans. Rozwijaj z nami talent Twojego dziecka. Zapisz je do szkoły, która uczy metodą Leo English.